Witajcie, z tej strony grupa M P C News i dzisiaj przeprowadzimy wywiad z rozpoznawalnym youtuberem, a mianowicie Żyżejem.
Cześć, siemano, witam was wszystkich.
Jest ze mną wujek Blacha.
Cześć, witam wszystkich. No.
Przejdźmy do pierwszego pytania. Czy miałeś taki okres, gdy podczas nagrywania na YouTube odechciało ci się w ogóle to robić? I jeżeli tak, to jak z tego wybrnąłeś?
Nie, okresów, kiedy odechciało mi się nagrywania na YouTube, to raczej nie miałem. Jedynie w momencie chwili załamania psychicznego lub czegoś w podobie, lub po prostu gdy mi się nie chciało nagrywać, to zostawiałem to, tylko ja mam zawsze coś takiego, że przygotowuję, przygotowuję sobie jakiś zapas materiałów, więc publikacja filmów następuje praktycznie gdzieś codziennie. Czy to dwa, czy to jeden film, ewentualnie jakaś przerwa, ale zawsze coś na kanale się pojawia. A okres, kiedy odechciewa mi się nagrywać, albo odechciewało mi się nagrywać, bo w sumie teraz takiego nie mam, to, to było takim etapem przejściowym typu trzy dni, czy coś w podobie.
A co motywuje cię do dalszego nagrywania?
Widzowie, ja myślę, że to jest najważniejsza część kanału, chyba każdego kanału na YouTube. No i w ogóle chęć robienia tego, co się kocha, bo jeżeli wiesz i otrzymujesz masę wiadomości, gdzie ludzie dziękują ci, że mogą codziennie oglądać film, poprawia im to humor i fajnie, że jestem, to daje takiego mocnego kopa, który mówi ci: ej ziom, rób to dalej, bo potrzebują cię ludzie i potrzebują tego, żeby oglądać twoje filmy.
E, a czy opinie w komentarzach bierzesz jakoś, e, jako sugestię do dalszego działania?
Każdy komentarz jest ważny, obojętnie czy to jest komentarz negatywny czy pozytywny, ale chyba najwa- taką najważniejszą jakby cechą youtubera, albo przynajmniej powinna być taka cecha, to jest umiejętność y, samokrytyki albo przyjmowania krytyki w ogóle od widzów. To zależne, czy to jest konstruktywna, czy nie, niekonstruktywna, ale sama krytyka w sobie jest formą udoskonalania siebie. Bo jeżeli bierzemy opinię ludzi na poważnie i chcemy się poprawiać i stawać się lepszymi, żeby rozwijać się dalej, to trzeba taką cechę nabyć. A oczywiście, jeżeli jej nie mamy. Mnie motywuje do naszego nagrywania? Ja myślę, że widzowie. I to jak piszą na przykład wiadomości na P W, że dziękują mi za każdy filmik, że to poprawia im humor. Dodaje takiego fajnego kopa motywa- motywacyjnego, który mówi ci: ej, rób to dalej, ziom, kogoś pocieszasz i dzięki tobie ktoś się uśmiecha. Na przykład pamiętam raz taką sytuację, gdzie dostałem na maila takiego prawdziwego, szczerego, e, szczerą wiadomość wraz ze zdjęciem, od pewnej dziewczyny, która się cięła i napisała naprawdę długą, taką długą wiadomość, w której rozpisała się, mówiąc, że fajnie, że właśnie nagrywam, że to, co robię, motywuje ją do tego, że każdy kolejny dzień jest lepszy. I wysłała zdjęcie swojej ręki i gojonych się ran po tym, jak się po prostu cięła i że dzięki mojemu kanałowi przestała to robić. To jest naprawdę motywujące, jeżeli widzisz taką, takie podziękowanie od obcej osoby, bo w sumie to są obce osoby, chociaż ja traktuję je bardzo jako bliskie, o tak. I to motywuje naprawdę do, do tego, żeby, żeby każdy kolejny filmik stawał się coraz lepszy i to daje kopa.
A jak sobie radzisz z krytyką w komentarzach?
Jak sobie radzę z krytyką w komentarzach? Ja myślę, że to nie jest radzenie się, to nie jest forma radzenia sobie z krytyką w komentarzach, to jest forma pozyskiwania nowej wiedzy, nowych argumentów do tego, co robię źle, a co robię dobrze. Jeżeli pojawia się forma krytyki gdzieś u mnie, czy to zarówno na fanpage'u, czy na YouTubie, daje mi możliwość skorygowania tego, żeby coś było lepsze, ewentualnie jakieś zmiany. Oczywiście, jeżeli to jest w miarę konstruktywna krytyka, bo krytyki typu o ty chuju, przestań nagrywać na YouTube, no to, to wiadomo, że to jest coś w stylu tylko, żeby dogodzić drugiemu człowiekowi gdzieś tam w plecy i powiedzieć, żeby, że, że mu zazdroszczę, tak, bo jestem z Polski, jestem polską cebulą. No ale zarówno i te pozytywne, i te negatywne komentarze są ważne.
Skąd pomysł na serię Top ten?
Wiesz co, w sumie to sam nie wiem, bo jakoś tak przeglądałem na YouTube'a chyba, czy internet po prostu i wpadłem na pomysł, że nie ma, znaczy nie wpadłem na pomysł, wpadłem na coś takiego, że w ogóle nie ma serii, która prezentuje jakieś ciekawostki na temat dziesięciu różnych rzeczy. I chyba natrafiłem na jakiś materiał na jakiejś stronie internetowej, nie wiem, czy to nawet nie był Joe Monster, z którego w sumie teraz biorę wszystkie materiały. No i stwierdziłem, że to nagram, a że forma jakby przyjęła się bardzo pozytywnie, no to stwierdziłem, że tak już będę kontynuował. I tak powstaje kolejne top ten za top ten, już teraz prawie sto odcinków. Może, może, może jest tak nawet, że jeżeli oglądacie ten wywiad, to już ten setny odcinek się pojawił, więc nie wiem, no fajnie mi się prowadzi tą serię, więc nie chcę z niej rezygnować, a sam pomysł chyba po prostu z internetu. I to jest chyba najprostsza odpowiedź.
Czy zaliczyłeś jakieś wpadki podczas nagrywania, które ujrzały światło dzienne w internecie? Jeżeli tak, to jaka z nich była największa?
O, wpadki, goddammit. Wiesz co, ciężkie pytanie, bo przez prawie trzy tysiące filmów, które już zrobiłem, na pewno jakieś wpadki były, typu na przykład ktoś wszedł do mojego pokoju, ktoś mi przerwał w nagrywaniu, ale chyba taką najśmieszniejszą wpadką, którą pamiętam, było to, jak nagrywałem FIFA, uderzyłem w biurko i spadła mi kamera, która była na statywie. Na szczęście nic się z nią nie stało. Znaczy to nie wiem, czy w sumie to była wpadka, ale no są jakieś tam, wiadomo, co jakiś czas rzeczy, które, które się pojawiają jako, jako wpadki i czasem używam tekstów przy omyłkowym nagrywaniu top ten, na przykład zamiast plecy mnie swędzą, to swecy mnie plędzą. I zdarza się coś takiego, no ale to jest, to nie jest na tyle jakby ważne, żeby myśleć o tym na co dzień i, i przypominać to sobie na każdym etapie, że to było, to była taka mega kompromitacja i tak dalej. Szczególnie jeżeli robi się w internecie tyle, tyle dziwnych rzeczy, które ja robię, typu na przykład siedzenie na klopie półnago i mi to nie <laughs> przeszkadza do, do serii pojebane odpowiedzi.
Czy twoja rodzina wspiera cię w tym, co robisz?
Mm. W sumie to chyba tak. Znaczy mama jakiś tam wpływ na pewno ma na to, co robię, bo w sumie dzięki niej założyłem obecnie działalność gospodarczą, którą prowadzę już kilka miesięcy. W sumie tak na mnie to wymusiła trochę, bo ja nie chciałem, no ale jakiś tam wpływ na pewno ma. No i na pewno miała wpływ pod takim kątem, że dzięki temu, że kilka lat temu otrzymałem komputer od nich na gwiazdkę, mogłem spokojnie zacząć nagrywać i możliwości sprzętowe były o wiele lepsze do tego, dzięki czemu właśnie mój kanał mógł nagrywać różnego rodzaju gry, które normalny, słaby czy przeciętny komputer nie jest w stanie uciągnąć wraz z nagrywaniem, bo to oczywiście zużywa procesor. Także tak, wspierają mnie jakoś tam.
A jak zareagowali na to, że nagrywasz?
Wiesz co, już nie pamiętam, bo to w sumie było dosyć dawno. Gdzieś tam powiedziałem, że coś tworzę chyba w internecie. Ja już, wiesz, ja jestem tyle czasu na YouTubie, że, że znaczy, no, taki trochę stary wyjadacz można powiedzieć. E, więc w sumie nie pamiętam, jak to się tam rozgrywało czasowo. Wiem, że, że na pewno się cieszą, że akurat tak się udało, jak się udało. Mama zawsze twierdzi, że ja sobie w życiu poradzę, więc może coś w tym jest.
Jaki jest twój największy cel związany z YouTube?
O, ciężkie pytanie, wiesz, bo w sumie nie wiem. Nie, nie zastanawiałem się nigdy na tym, jaki mam cel w tym, co robię. Po prostu robię to na tej zasadzie, że sprawia mi to przyjemność i sprawia to przyjemność innym osobom. Nie wiem, czy to jest jakiś konkretny cel. No niektóre osoby mogą ustawić sobie za cel dorobienie się, zdobycie sobie jakiejś sławy, osiągnięcie czegoś w życiu.
Nie wiem, ja to robię po prostu z dnia na dzień. Nie wiem, czy widzę w tym jakiś po prostu konkretny cel, ku któremu zmierzam. Bo jeżeli widzimy w czymś cel, to myślę, że widzimy koniec. Taki, że jeżeli na przykład chcemy się dorobić, żeby mieć dużo pieniędzy i jakiś fajny majątek, czy żeby zdobyć miłość, żeby poznać wielu fajnych, fajne osoby, czy jakkolwiek inaczej, to jest koniec. Bo jeżeli już to zdobędziemy, to o czym wspomniałem, to jest koniec. Po prostu osiągnęliśmy to, co chcieliśmy i się kończy. No, także jakby nie mam takiego celu, do którego brnę.
Czy YouTube łączy się z twoim życiem prywatnym?
No to na pewno. Ja dosyć mocno nie ograniczam tego, że wpuszczam ludzi z butami w swoje prywatne życie, jakby to tak można powiedzieć. I dosyć spora część moich widzów wie, co robię na co dzień, czym się zajmuję, jakby poza nagrywaniem, czy po, poza samym YouTube'em. Ja też poświęcam się temu w ponad stu procentach, więc myślę... Jeszcze raz, jakie było pytanie?
<laughs> Czy YouTube łączy się z twoim życiem prywatnym?
A, okej. No, także gdzieś tam po części osoby, które poznałem w internecie, też się łączą z moim prywatnym życiem na tej zasadzie, że czy, czy ja to się z nimi spotykam, czy one się spotykają ze mną. Każda znajomość, to, że teraz na przykład przeprowadzamy wywiad, to jest poświęcenie mojego prywatnego czasu też, który niby mam, chociaż ja tego nie traktuję jako prywatne życie. Dla mnie YouTube jest całym życiem i moje życie jest YouTube'em. Także ja to łączę w całość i nie ma czegoś takiego jak prywatne życie. No wiadomo, nie, nie w stu procentach, ale w, tak w dziewięćdziesięciu tak jakby.
Czy nagrywanie filmików na YouTube to fajna sprawa?
No jeżeli chodzi o samą formę nagrywania, to jak najbardziej to jest chyba taka najprzyjemniejsza część. Najgorszą formą, przynajmniej dla mnie, jest montowanie. I jeżeli coś się robi na siłę, to widz to wyczuje, więc jeżeli się nie ma takiej zajawki do tego, żeby nagrywać, czy tam robi się to powiedzmy tylko i wyłącznie dla kasy, czy dla fejmu, to widz to wyczuje i prędzej czy później po prostu zostaniemy zbesztani, zrównani z błotem i jakkolwiek by to inaczej nazwać, ale sama forma nagrywania jest jak najbardziej przyjemna i sprawia dużo frajdy. No i w ogóle YouTube, YouTube to zajebista sprawa.
A ile czasu mniej więcej poświęcasz na zmontowanie takiego jednego filmiku?
Wiesz co, to zależy jaka seria, ale w zależności od filmu, to nie jest w sumie taki długi okres. Jeżeli podchodzimy do gameplaya, no to tutaj kwestia zmontowania filmu to jest w granicy dziesięciu minut, myślę, jeżeli nie skupiamy się jakoś specjalnie na montażu, tylko na kamerze, synchronizowaniu dźwięku i takich podobnych rzeczach. A jeżeli chodzi o formę na przykład trolla na Omegle, która jest bardzo popularna na moim kanale, czy jakichś innych form, żeby wideo wyglądało na takie naprawdę zmontowane, no to tutaj już pojawiają się naprawdę niezłe czasy i czasem jest to sześć godzin, a takim moim swoistym rekordem przygotowywania materiału to było kilkanaście godzin. Razem z Nagrywaniem, przygotowaniem i zmontowaniem całego materiału. To jest naprawdę długi okres czasu i to pamiętam. Tak, Paranormalna seria się nazywała.
Wspomniałeś o trollu na Omegle. Skąd wziął się w ogóle pomysł na nagranie tego?
Wiesz co, od widzów. To było tak, że w wakacje widzowie rok temu ponad poprosili mnie o to, no czyli teraz praktycznie półtora roku temu, jeżeli się nie mylę, poprosili mnie o to, żebym nagrał coś właśnie z Omegle. Stwierdziłem, że, że okej, nie ma problemu. No i nagrałem coś właśnie w stylu trollowania ludzi, bodajże mówiąc po rosyjsku. Spodobało się to. Obecnie ten film ma ponad, ponad pół miliona wyświetleń, co dla mnie jest w ogóle szokiem, że jeden filmik mógł zdobyć tyle wyświetleń. No i no jakoś tak dalej już poleciało, a że przejęło się to na polskim YouTubie, to stwierdziłem, że stworzę z tego serię i tak już dalej to po prostu kontynuuję.
Jak poważnie traktujesz YouTube?
Ja YouTube zawsze traktowałem poważnie. To znaczy może nie na samym początku, bo to była w sumie zabawa, ale jeżeli podchodzi się do tematu nagrywania, to powinno się go traktować poważnie. No bo robiąc coś na początku i rezygnując szybko z, te, z tego, jakby poddając się, no to wiadomo, że podchodzimy do tego zlewkowo, a tak nie można, jeżeli chce się w ogóle cokolwiek osiągnąć. I ja już nie mówię tutaj tylko wyłącznie o YouTubie, czy, czy o jakichś innych formach, tylko o ogóle. Jeżeli coś robimy, to nie możemy się poddawać. To jest dla mnie taka cecha jakby chyba najważniejsza, ale bo trochę odbiłem od tematu. Jeżeli chodzi o... Kurwa, jakie było pytanie?
Jak poważnie traktujesz YouTube?
Aha, jeżeli, jeżeli chodzi o pytanie, jak poważnie traktuję YouTube, to wygląda to na tej zasadzie, że w obecnej chwili już prowadzę działalność gospodarczą, czyli jakby jest zarejestrowana moja działalność w urzędzie, odprowadzam podatki, płacę ZUSy i moja działalność opiera się na tym, że płacę to wszystko, oddaję państwu i bawię się na kanale. Także bardzo poważnie i jest to formą jakiegoś utrzymania, tak, jak najbardziej, czyli myślę, że to na takim poziomie dochodu.
Czyli z YouTube'a, z YouTube'a, Boże. Czyli z YouTube'a da się wyżyć.
Nie. Z samego YouTube'a nie da się wyżyć, z YouTube'a i form dookoła powiedzmy już tak. Chyba że ma się w Polsce wyświetlenia na, wyświetlenia na poziomie bodajże blisko dziesięciu milionów, to można uważać, że wtedy jakoś dałoby się radę utrzymać z YouTube'a. Ponieważ reklamodawcy nie płacą w Polsce tyle, ile za granicą, gdzie na przykład w Polsce, w Polsce C P M wynosi gdzieś koło dwóch dolarów ponad, a w Stanach Zjednoczonych jest to około osiemnastu. Jest spora różnica.
Czy czujesz się spełnioną osobą z tego, co aktualnie robisz?
Pytasz tylko o formę YouTube'a, czy pytasz o ogólną formę, czy jestem spełniony?
E, raczej o formę YouTube'a.
Mm, w sumie jeżeli bym powiedział, że tak, to po części chyba musiałbym skłamać, bo wydaje mi się, że każdy twórca, który nagrywa na YouTube, nie może do końca, do końca czuć się spełniony, ponieważ będzie wtedy myślał, że jest formą doskonałą, że jego filmy są perfekcyjne i nie powinien nic w nich zmieniać. A człowiek powinien się doskonalić na każdym etapie, w każdym rodzaju, szczególnie jeżeli się zajmuje YouTube'em, to czy to zarówno w montażu, prowadzeniu dialogów, e, prowadzeniu jakichś imprez, czy czegokolwiek innego, więc forma doskonalenia się jest tutaj ważna i powiedzenie, że jest się, jest się osobą spełnioną, jest błędne. Więc ja powiem, że nie. Po części tak, ale nie do końca. Fajnie, że, fajnie, że tak się rozwinął mój kanał i jest w tej czołowej setce na polskim YouTubie, ale chciałbym się doskonalić dalej, tak jak się doskonalę.
Czy przesiadywałeś kiedyś na M P C Forum?
Jeżeli chodzi o M P C Forum, to tam się reklamuje dużo serwerów Metin, Metin dwa, które ja również czasem reklam-, reklamuję i to jest takie swoiste miejsce właśnie do tego, żeby się zapoznać z nowymi serwerami, więc czasem tam bywałem, ale naprawdę rzadko. W większości tylko z polecenia osób, które prosiły, żebym zapoznał się z tematem.
Czy jak e, przesiadywałeś na tym forum, to byłeś pod swoim e, nickiem z YouTube'a, czy raczej e, byłeś, że tak powiem, incognito?
Co, ja chyba nawet nie mam u was konta, z tego co pamiętam. Nie pamiętam, czy zakładałem, czy nie, ale raczej nie mam.
Ile dziennie dostajesz zdjęć cycków?
Wiesz co, ciężko to jest określić, bo czasem się zdarzy tak, że w ogóle nic nie dostaję, a czasem, czasem zdarzy się tak, że po prostu dostaję trzy, trzy zdjęcia dziennie, chyba tak było dwa dni temu. Ale najwięcej i tak zdjęć dostawałem w wakacje, bo wtedy wszyscy mają wolne i nie mają co robić i lubią, lubią robić różne odpały, więc wtedy tych zdjęć pojawiało się dużo. Zdecydowanie więcej niż teraz.
A czy oprócz cycków dostałeś inne zdjęcia?
Mhm, mm. Tak, jak najbardziej. Czasem dostaję. <laughs> To jest w ogóle śmieszna historia, bo są też tacy odważni faceci, którzy wysyłają kutasa. I serio, są takie osoby, raz dostałem. E, Gdzieś tam jakieś zdjęcie na kartce z, z tyłkiem w tle i napisem Żiżej, czy na klacie. No ale najwięcej wiadomo, najwięcej jest i, i zdjęć cycków, i zdjęć tyłka.
Dlaczego zmieniłeś nick na Żyżej?
Oj, wiesz co, bo to jest bardzo proste. Trudniej jest wymówić całą nazwę DeeJayPallaside, jeszcze szczególnie jeżeli ktoś nie wie, jak to się w ogóle pisze i spotyka się z taką nazwą pierwszy raz. Już nie mówię o tym, że moja działalność gospodarcza miałaby nazywać się pełnym nickiem, taki jaki mam z YouTube'a. I to nie jest do końca tak, że zmieniłem całą nazwę swojego kanału na Żyżej, to jest po prostu pseudonim, którego używam. Tak jak na przykład wy macie swoje niki pełne, to i tak używacie jakichś skrótowych określeń czy czegoś podobie, bo ciężej jest wymówić pełną nazwę. I dla mnie to jest fajny element, bo ja długo zastanawiałem się nad tym, co wstawić zamiast DeeJayPallaside, bo to jest bardzo długa nazwa i w końcu udało się znaleźć taki odpowiednik tego właśnie w postaci Žižeja. Zaabsorbowałem to do kanału, tak żeby widzowie to podłapali. Oni to podłapali w fajny sposób, no i teraz osoby, które gdzieś mnie spotykają, to nie krzyczą o Pallaside, czy o, o siema D J, tylko po prostu siema Žiżej i to jest fajne, ja się cieszę, bo, bo fajnie jest właśnie usłyszeć coś, co chciało się wprowadzić w życie i wiesz, że ty to zrobiłeś.
A to jakiś pomysł na ten nick się wziął, czy on po prostu tak jakoś z siebie wynikł?
Wiesz co, to wynikło samo z siebie, bo pierwsze, takiego pierwszego sformułowania użył mój znajomy Lastki, z którego serdecznie pozdrawiam, podczas grania w League of Legends. Później część widzów to podłapała, ja to zauważyłem w komentarzach i stwierdziłem, hmm, fajne, więc wprowadzę to na kanał. No i tak to się stało, że gdzieś tam później zacząłem się przedstawiać jako Žiżej, Žiżej po części, no i już jakoś tak chyba od dwóch lat jest, albo może krócej nawet, że już jest forma Žiżeja, a nie po prostu D J-a Pallaside'a. Chociaż tego, tego niku gdzieś tam też używam, tak jak właśnie można znaleźć mój kanał na YouTube, czy, czy gdziekolwiek inaczej, to, to tego sformułowania nadal też, też używam.
Jak ci się podobało w Katowicach na Intel Extreme Masters?
dwa tysiące piętnaście rozumiem.
Oczywiście.
Wiesz co, samego, samych, jakby samego jemu nie oceniam, bo nie widziałem go za bardzo, a widziałem tą formę z centrum sali kongresowej, z racji tego, że prowadziłem tam stoisko na, na, na scenie po prostu i nie chodziłem zbytnio spodek, spodek centrum kongresowe i, i na odwrót, więc samą formy, samej formy nie mogę ocenić, ale na pewno było o wiele, wiele więcej osób niż w zeszłym roku i trochę śmieszyło mnie to, jak ludzie wchodzili po dziesiątej rano na centrum kongresowe i biegli do tych stoisk, jakby tam rozdawali jakieś telewizory, pieniądze czy coś innego, ale sam Intel Extreme Masters myślę, że był zorganizowany o wiele lepiej aniżeli w zeszłym roku. Przynajmniej tak mi się wydawało.
A czy planujesz pojawić się w Katowicach za rok?
No jeżeli będzie odgrywany Intel Extreme Masters, zarówno czy to będą finały, czy to będzie po prostu jakby przystanek, to myślę, że tak, bo to jest fajna impreza. Takie imprezy w Polsce nie zdarzają się zbyt często, a to jest światowa, światowy event w sumie, więc pojawiają się tam naprawdę fajne osoby, no i to przyciąga też youtuberów, ludzi i to jest dodatkowy event, w którym mogę się spotkać z widzami, więc to jest po części i wyjazd na event, i na spotkanie z widzami, bo oni mają powód, żeby pojechać i zebrać się w takiej dużej liczbie, jak zarówno my, youtuberzy, żeby po prostu się tam pojawić.
W twoim odczuciu ludzie przyjeżdżają po to, żeby się z youtuberami spotkać, czy jednak popatrzeć na gry?
Wiesz co, w dużej mierze teraz już imprezy eventowe, gamingowe opierają się właśnie na youtuberach. Ja nie chcę mówić, że to jest w stu procentach coś takiego, że ludzie przyjeżdżają na event tylko i wyłącznie dla youtuberów, ale w większości jest tak, że osoby, które się tam pojawiają, to właśnie pojawiają się po to, żeby zdobyć sobie zdjęcie, autograf, czy po prostu zobaczyć się z jakimś youtuberem, bo nie mają tego na co dzień, nie mogą wyjść sobie na ulicę, zobaczyć kogoś, pogadać, czy jakkolwiek by inaczej zawrzeć z nim znajomość. No, każdy taki event daje możliwość właśnie tego, o czym wspomniałem.
Dlaczego już nie nagrywasz z Gimperem i Samu, Atorem i tym i tak dalej?
E, powiem ci tak, jakiś czas temu z Atorem nagrywałem, więc w sumie jakby to jest coś takiego, że z Atorem nagrywam, ale na YouTubie porobiły się takie pewne grupki, które trzymają się razem. Zapewne zauważyliście, obojętnie czy to są osoby, które kiedyś nagrywały Minecrafta, czy jakoś tam vlogerzy, czy jakieś zupełnie inne grupki. No i do takich grupek osobom należą pewne osoby. No i one nagrywają ze sobą. Biorąc pod uwagę tutaj Gimpera, do którego oczywiście nic nie mam, bo się normalnie kumplujemy i, i tak dalej, to oni mają swoją grupę osób, z którymi nagrywają. Na pewno tam Live for Tube, czy jakkolwiek to się tam inaczej nagrywało, ujawnia po części tą grupę. No i myślę, że to są na tyle duże kanały, że nie chcą nagrywać z kanałami średnimi, bo ja się nie uważam za, za duży kanał, a jedynie za średni. No i myślę, że osoby, które jakby chcą ze mną nagrywać, też również znajdują się na tej samej linii. No, zresztą ja nie traktuję osób jakoś tam odgórnie i zarówno czy jest to jakiś mały youtuber, ale ma w sobie coś fajnego, że z nim nagram, czy to jest duży youtuber, ja wszystkie te, te osoby traktuję tak samo.
Co sądzisz o fali nowych youtuberów?
W dużej mierze jest to spowodowane tym, że ludzi kręci chęć zarobienia pieniędzy praktycznie za darmo, a że mają niektórzy znajomości, to je sobie wykorzystują i się propsują nawzajem. Ja jestem osobą, która wypromowała się na YouTubie własnoręcznie, to znaczy nie prosiłem nikogo o to, by mnie polecił czy cokolwiek, po prostu sam jakby doprowadziłem do tego, że stałem się taką osobą rozpoznawalną, jaką jestem teraz. I jestem z tego dumny, bo jest niewielu youtuberów, którzy do tego doprowadzili własną ciężką pracą. No i mogę się tym chwalić, szczycić, jakkolwiek inaczej by to nie zabrzmiało, jestem z tego dumny. No a jeżeli chodzi o formę nowych youtuberów, no to niektórzy są fajni, naprawdę robią coś, co, co jest naprawdę mega, a niektórych po prostu nie trawię. No ale z racji, że na YouTubie wszyscy się ze sobą lubią, no to nie można jakby o tym mówić.
Kim jest dla ciebie widz?
To jest najtrudniejsze pytanie, które mogło pojawić się w tym wywiadzie, bo na to pytanie najtrudniej jest odpowiedzieć youtuberowi, ale jakoś postaram się to zrobić. Kim jest dla mnie widz? Widz jest dla mnie chyba wszystkim, bo on jest po części mną, on jest osobą, która ogląda mój kanał, ona jest osobą, która dostarcza mi dochodu, ona dostarcza mi frajdy, komentuje. Jest po prostu moim kanałem. Każdy z osobna jest tą ważną formą kanału, która tworzy tą jedną całość w postaci Žižeja. Bez widza nie ma mnie, czyli youtubera, osoby tworzącej, kreatywnej, jakby powstają... Osoby, która wymyśla nowo powstałe projekty, rozwija swoją, swoją wyobraźnię i jakkolwiek wszystko inaczej by to nazwać, widz jest wszystkim. Nie ma jednego określenia, kim może być widz. Widz jest po prostu osobą, która powinna być, jest i bez niej YouTube nie istnieje.
Wolisz określenie widz czy fan?
Wiesz co, jest, jest pewna różnica pomiędzy osobą widza a fana i to, to jakby w samej interpretacji słów to już wynika, bo widz to jest osoba, która patrzy. Ona niekoniecznie musi komentować, ona niekoniecznie musi lajkować, to jest osoba, która po prostu patrzy. Jakby w postaci fana pojawiają się już pewne cechy charakteru, pewne aspekty, które już tą osobę poszerzają o kilka rzeczy. Na przykład w postaci fana ja widzę osobę, która jest mną zafascynowana, która chce skomentować mój film, jakoś się pokazać, zostawić lajka w postaci podziękowania za to, co robię. I to jest osoba, która nie przygląda się temu, co robię, lecz też się jakby po części w to angażuje. Dla mnie jest duża różnica pomiędzy fanem a widzem.
Tym pytaniem zakończymy nasz wywiad z Žižejem. Dziękujemy za udzielenie odpowiedzi na nasze pytania, Daniel.
Nie ma problemu.
Mamy nadzieję, drodzy użytkownicy, że owoc naszej pracy Was zaciekawi. Tymczasem my się z Wami żegnamy i widzimy się w następnej produkcji. Do usłyszenia.
Trzymajcie się.